Poznaj Michaela, przedsiębiorcę w średnim wieku, którego życie uległo diametralnej zmianie po zawał serca. Kiedy balansował na granicy śmierci, natknął się na głębokie przesłania związane z życiem po śmierci, które nie tylko przekształciły jego postrzeganie ludzkości, ale także dostarczyły życiodajnych ostrzeżeń o przerażającej przyszłości, której nie możemy zignorować. Co jeśli zawał serca ujawnił najważniejsze tajemnice wszechświata, odsłaniając prawdy stworzone dla ludzkości? Niezwykłe doświadczenie Michaela ma na celu przekazanie spostrzeżeń, które kwestionują nasze myślenie i stawiają nas w obliczu twardej rzeczywistości, sprawiając, że widzowie będą trzymać się krawędzi swoich miejsc w oczekiwaniu na te transformujące objawienia. Mało przypuszczał, że te naglące ostrzeżenia mogą wstrząsnąć naszym zrozumieniem, a być może nawet okazać się kluczowe dla naszego przetrwania. Zostańcie z nami, aby odkryć szokujące prawdy, które tylko czekają, by je poznać. Wszystko zaczęło się od palącego bólu w klatce piersiowej, intensywności, która ogarnęła mnie jak ogień przeszywający moje żyły. Zwaliłem się na podłogę, moje serce biło jak oszalałe, zmagając się z ciężarem, który ledwie mogłem znieść. W tej chwili, gdy ciemność zaczęła mnie otaczać, poczułem przytłaczający spokój. Odlatywałem, unosiłem się w górę, oddzielony od chaosu mego zawodzącego ciała. Nagle ból ustał, ustępując miejsca głębokiej lekkości, która mnie otuliła. Stałem się obserwatorem, unosząc się nad swoim ciałem, oglądając panikę ratowników poniżej. Desperacko próbowali mnie ożywić, ich twarze były pełne napięcia. Ale ja nie czułem strachu, żadne zmartwienie nie zaprzątało mojej głowy. Zamiast tego mój umysł wypełniał niezrównany spokój, jaśniejszy niż jakikolwiek moment, który kiedykolwiek przeżyłem. Po raz pierwszy naprawdę poczułem pokój, jakby wszystkie ciężary, które nosiłem, zostały zdjęte jak piórko unoszące się w powietrzu. W tej ulotnej chwili życie i śmierć stały się jedynie iluzjami, przyćmione przez spokój, który ogarnął moją esencję. Było to transformujące, jakbym wkroczył w stan łaski, gdzie wszystko było doskonałe, wolne od zmagań i zmartwień, które kiedyś definiowały moje istnienie. Chaos świata zniknął. Dźwięki, pośpiech, hałas. Wszystko wyciszyło się w milczeniu i byłem wolny od ciężarów, otoczony głębokim poczuciem miłości i akceptacji, które trudno mi opisać słowami. A potem wszystko zniknęło w ciemności. Czy na pewno? Gdy ciemność mnie otaczała, nie czułem strachu.
Zamiast tego odczuwałem ujmujące przyciąganie, łagodne zaproszenie do przodu, do odkrywania tego, co leży głęboko za zasłoną cieni. Czułem, że stoję na progu nowego istnienia, które wzywało mnie obietnicami zrozumienia i prawdy. Jednak część mnie wahała się. Co jeśli to, co leży przed mną, przekroczy wszystko, co mogłem zrozumieć? Co czekało mnie za kurtyną? Czy znajdę odpowiedzi, o których nigdy nie wiedziałem, że ich potrzebuję? Oczekiwanie na to, co ma nadejść, unosiło się jak słodka nuta w powietrzu, kusząc mnie do głębszego zanurzenia w tajemnice, które czekały na odkrycie. Unosiłem się w wibrującej rzeczywistości, a każdy rzut oka ujawniał kolory, które przekraczały wszelkie znane mi opisy. To nie było tylko wizualnie olśniewające. Czułem, jakby same odcienie miały puls, rezonując z samą istotą życia. Każde spektrum promieniowało ciepłem, miłością i odurzającym poczuciem pokoju, oplatając mnie jak pocieszający uścisk. Gdy dryfowałem głębiej w ten niezwykły krajobraz, poczułem głębokie połączenie ze wszystkim wokół mnie, jakbym przekroczył granice ludzkiego doświadczenia. Otaczały mnie istoty czystej energii, anielskie postacie lub może przewodnicy z innego wymiaru. Ich formy lśniły eterycznym światłem, a ich obecność sprawiała, że czułem niesamowite poczucie bezpieczeństwa i zrozumienia. W tym transcendentnym stanie nie komunikowali się słowami. Zamiast tego sięgali w głąb mojej duszy, przekazując uczucia pokoju, miłości i głębokiej mądrości. To było tak, jakby łączyli swoją esencję z moją, pozwalając mi ujrzeć prawdy daleko wykraczające poza ograniczenia języka. Gdy wchłaniałem te doznania, stało się jasne. Mieli cel. Niosą ważne wiadomości dla ludzkości. Pilne wezwania do świadomości, które wykraczały poza indywidualne życie, dotykając zbiorowej świadomości naszego świata. Każde uczucie było naładowane znaczeniem, przenikając moją istotę i nawołując do przebudzenia, działania, miłości z pasją i jedności. Czułem ciężar ich wiedzy, powagę tego, co mieli do przekazania. I chociaż trudno mi było to ująć w ludzkie słowa, rozumiałem, że te istoty nie były tylko strażnikami życia po śmierci. Były posłańcami nadchodzącego przebudzenia. Oferowały wgląd w świat, który znalazł się w chaosie. Delikatna harmonia wołała o przywrócenie. Przez ich obecność poczułem głęboką łączność całego życia. Nitkę, która łączy każde bicie serca, każdą myśl, każdy czyn. Z każdym pulsowaniem wglądu zdałem sobie sprawę, że los ludzkości balansował na krawędzi, odzwierciedlając desperacką potrzebę zmiany. Ale co ja mogłem zrobić? Co ktokolwiek mógłby zrobić w obliczu tej ogromnej rzeczywistości utworzonej poza naszym zrozumieniem?
W chwili nagłej klarowności, gdzieś w tej wspaniałej konfrontacji, zrozumiałem, że wiadomości, które miałem otrzymać, mogły zmienić naszą trajektorię. Ale na czym dokładnie miały polegać te wiadomości, które mogłyby odmienić ludzkość? Pytanie wisiało w powietrzu, kusząco nierozwiązane, gdy przygotowywałem się do transformacji, której ledwie mogłem pojąć. W głębi mojego doświadczenia bliskiego śmierci jasność spłynęła na mnie jak ciepłe światło, oświetlając pilne wiadomości przeznaczone dla nas wszystkich. W tej kruchej chwili między światami poczułem ciężar odpowiedzialności naciskającej na moją duszę. Otrzymałem trzy fundamentalne przesłania, które wibrowały zarówno lękiem, jak i nadzieją, a każde z nich wydawało się bezpośrednim wezwaniem do działania. Pierwsza wiadomość była surowa, ale głęboka. Wezwanie do jedności i współczucia. I zobaczyłem obraz ludzkości podzielonej i skefragmentowanej, zagubionej w labiryncie gniewu i konfliktu. W tej żywej chwili zrozumiałem, że aby zapobiec cierpieniu, musimy się zjednoczyć. Wyobraź sobie świat, w którym empatia zastępuje wrogość. Wizja promieniowała potężną prawdą. Nasza siła tkwi w jedności. Uświadomienie spłynęło na mnie jak tsunami. Każdy akt dobroci może falować na zewnątrz, tworząc fale zmian, które mogłyby zmyć panującą ciemność wokół nas. Następnie przyszło przerażające ostrzeżenie o stanie naszego środowiska. Pokazano mi obrazy klęsk żywiołowych i zniszczenia, przebłyski miast, które zostały pochłonięte przez rosnące morza i lasy pożerane przez nieustępliwe płomienie. To było ponure tableau, projekcja tego, co moglibyśmy napotkać, jeśli nadal będziemy lekceważyć planetę, która otacza nasze istnienie. Pilność emanowała z każdego obrazu. Każda katastrofa była wołaniem o przebudzenie z naszej obojętności. A co jeśli wybierzemy opiekę zamiast zaniedbania? Zapytałem siebie, czując, że los naszego świata wisi na naszej zdolności do ponownego połączenia się z naturą, do pielęgnowania i ochrony zamiast plądrowania i niszczenia. Na koniec ostatnia wiadomość była przerażająca. Mroczna prognoza upadku społeczeństwa wisi nad moją głową jak ciężka chmura. Widziałem, jak społeczności się rozpadają, ludzie zwracając się przeciwko sobie, odizolowani i załamani. Czułem ból utraconych więzi i zniszczonych wspólnot. Poczucie pilności rosło. Musieliśmy zmienić naszą trajektorię, zanim będzie za późno.
Co jeśli los ludzkości zależy od trzech prostych prawd? To pytanie nie opuszczało mnie, budząc poczucie obowiązku, by podzielić się tymi przemyśleniami. Ale w tym miejscu wkracza osobista sprawczość. Z każdą z tych wiadomości uświadomiłem sobie, że każdy z nas ma moc wpływania na świat, zaczynając od własnych wyborów. Zmiana może wydawać się ogromna, ale zaczyna się od małych, codziennych decyzji, które tworzą tkankę naszego społeczeństwa. Wyobraź sobie, jak przekształcanie naszych osobistych interakcji w empatię i szacunek może prowadzić do zbiorowego przebudzenia. Jednak z każdym pragnieniem jedności pojawia się niepokojące przypomnienie. Stawka jest wyższa niż kiedykolwiek. Jeśli zignorujemy te wezwania do działania, nie mogę nie zastanawiać się, co jeszcze nas czeka. Ta myśl przyprawia mnie o dreszcze, gdy wizje przyszłości zaczynają się pojawiać, skłaniając mnie do przekazania wam tego istotnego przesłania. Unosząc się na krawędzi tego, co znane i nieznane, pozostaje pytanie, czy jesteśmy gotowi przyjąć zmiany, które są niezbędne do przekształcenia naszej przyszłości? Wyobraź sobie, że jesteś świadkiem swojej przyszłości. Czy zmieniłbyś swoje obecne życie? Kiedy unosiłem się w tej ponadczasowej przestrzeni między życiem a śmiercią, ujrzałem fragmenty przyszłości, strzępy świata na progu kluczowej zmiany, a ciężar tych odkryć wciąż spoczywał na moim sercu. To, co zobaczyłem, było jednocześnie przerażające i transformacyjne. Dualizm, który wciąż odbija się w mojej głowie. Do roku 2020 zauważyłem ostrzegawcze znaki, które dawno temu zaczęły się manifestować, pogłębiające się w szaleństwie natury. Katastrofalne burze i pożary, susze zamieniające urodzajne ziemie w jałowe pustynie, każde z nich to ponure przesłanie z naszej planety, wołającej o pomoc. Zrozumiałem, że to nie były tylko przypadki, ale symptomatyczne odzwierciedlenie naszego społecznego odłączenia. Odzwierciedlenie tego, jak zaniedbaliśmy nasze więzi z ziemią i z sobą nawzajem. Czułem, że trzymam pilne wezwanie do działania, szeptane przez chaos przyszłości. Jednak wśród tego zamieszania przeszywała mnie nić nadziei. Zobaczyłem możliwy renesans zrozumienia, moment, w którym ludzkość mogłaby obudzić się ze snu i wznieść się razem. Jeśli potrafimy się zjednoczyć, jeśli zdołamy dostrzegać te ostrzeżenia zamiast je ignorować, zmiana może nastąpić. Przesunięcie w stronę uzdrowienia i pojednania. To delikatna równowaga. Nasza zdolność do katastrofy leży tuż obok naszego potencjału do głębokiej przemiany. To odkrycie było niczym ratunek rzucany w obliczu burzy. Wyraźnie pamiętam intensywność tego momentu. Chaos ogarniający tętniące życiem miasto, narastająca izolacja między ludźmi, którzy kiedyś kwitli w społeczności.
A jednak obok tego pojawiały się wizje jedności, wspólnoty zbliżające się do siebie, ludzie przekraczający podziały. Widziałem spotkania, w których obcy dzielili się swoimi historiami, a w tych chwilach odczuwałem moc empatii otwierającej ścieżki do uzdrowienia. To jest to, co musimy przyjąć w nadchodzących latach. Jednak czas ma kluczowe znaczenie. Teraz jest dla mnie jasne, że przyszłość nie jest z góry określona. Ewoluuje z naszych zbiorowych wyborów dzisiaj. Każde działanie, które podejmujemy, każda chwila, w której decydujemy się łączyć, a nie dzielić, ma moc zmieniania tej trajektorii. Zmiana jest możliwa, ale tylko jeśli działamy teraz. Co się stanie ze światem do roku 2025? To pytanie stale krąży mi po głowie, jak uporczywe swędzenie, które nie chce ustąpić. Popycha mnie do dzielenia się moimi przemyśleniami i do wyrażania mojego głosu w tym palącym wewnętrznym głosie, który każe mi stawiać czoła lękom, mówiącym, że jest za późno lub że nie ma wystarczająco dużo czasu. Istota tej podróży polega na zrozumieniu, że pilność i nadzieja mogą iść ze sobą w parze. Jeśli potrafimy wykorzystać tę świadomość, otworzymy drzwi do nowych możliwości, gotowi na nowe przebudzenie. Dziś, kiedy dzielę się z wami swoimi przemyśleniami, zachęcam was do refleksji nad własnymi wyborami i tym, jak wpływają one na świat wokół nas. Jakie kroki podejmiecie, by upewnić się, że nie wpadniemy w rozpacz, lecz zamiast tego wzrośniemy i chwycimy niewidzialne możliwości, które czekają tuż za rogiem naszych wyzwań? Razem możemy zmieniać narrację poprzez współczucie i solidarność, przepisując wspólną przyszłość. Wciąż widzę fragmenty nadziei splątane z przestrogi, co zmusza mnie do działania i budzi w innych chęć do podjęcia kroków. Tylko w ten sposób możemy utorować drogę, która prowadzi nas nie w chaos, ale do odrodzenia ducha i wspólnoty. Każdego dnia, gdy budzę się, przypominam sobie, jak kruche jest życie i jak nasze dzisiejsze decyzje kształtują jutrzejszy świat. Ta cienka linia między istnieniem a zapomnieniem wyryła głęboką pilność w moim sercu. To niesamowite, jak w jednej chwili, kiedy stanąłem twarzą w twarz ze śmiercią, zrozumiałem, jak cenny jest każdy moment. Każde uderzenie serca to szansa, by zostawić ślad, szansa na wybór współczucia zamiast obojętności, miłości zamiast strachu. Lekcje, które wyniosłem z moim bliskiego spotkania ze śmiercią, są nie tylko dla mnie. To przewodnik dla nas wszystkich. Zrozumiałem, że to nie tylko moja historia, to nasza wspólna opowieść. Każdy z nas ma do odegrania swoją rolę w stawianiu czoła nadchodzącym wyzwaniom, które zagrażają naszej egzystencji. Jesteśmy połączeni, spleceni przez nitki naszych decyzji, działań i energii, które dzielimy.
Samotnie możemy czuć się bezsilni, ale razem mamy moc, by wprowadzać zmiany. Może to wydawać się przytłaczające, ale pierwszy krok zaczyna się od małych wyborów. Życzliwe słowo do nieznajomego, pomocna dłoń, gdy widzisz kogoś w trudnej sytuacji, czy stanie w obronie własnych przekonań. Te proste gesty mają ogromny wpływ na nasze wspólne doświadczenie. Jeśli moja historia do ciebie trafia i wierzysz w moc zmiany, naciśnij lubię to i zasubskrybuj, by dołączyć do naszej podróży ku lepszej przyszłości. Budujmy wspólnotę, w której się wspieramy, dzielimy spostrzeżeniami i motywujemy do wyborów prowadzących do jaśniejszego jutra. Chcę wiedzieć od ciebie, jakie działania podejmiesz, by stworzyć lepsze jutro? Podziel się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Zainicjujmy dialog, który inspiruje nadzieję i wspólną odwagę, by stawić czoła niepewności, która nas otacza. Stojąc na tym kluczowym zakręcie, pamiętajmy, razem możemy przepisać scenariusz przyszłości ludzkości, jeśli odważymy się działać. Każdy głos się liczy, a każdy krok ma znaczenie. Gdy łączymy nasze intencje, zamieniamy lęki w katalizatory nadziei i postępu. Niech to będzie nasze wezwanie do działania, nie do wojny, lecz do bitwy o serca i umysły, o współczucie i zrozumienie. Dziękuję, że jesteście częścią tej ważnej rozmowy. Do zobaczenia następnym razem. Przyjmijmy współczucie i niech nasze przebudzenie trwa.